Cześć wszystkim. Motel Subaru. Tym razem w Warszawie. Śmieszna, śmieszna sprawa. Jest to w salonie Subaru zrobione, więc na dole fury stoją przy wejściu do hostelu, a tutaj takie, to są stare jakby pomieszczenia, ale wystrój najtańszy, bo najtańszy, ale nowy. No dobra, to lecimy. Szafeczka, jakieś biureczko, telewizor, pewnie TV PiS, a tym razem sprawdźmy. O. Włącza się czy się nie włącza? Działaj, działaj. Chyba się nie włącza, więc idziemy dalej. Dobra, nie ma telewizora. Szafa, w ogóle każdy mebel z innej parafii. Tu takie, tam jakieś coś innego, tam coś innego. Tu coś innego, tu coś innego. Nasrane jak tyle. Tu taka żata lampka, tu taka lampka. No dobra, ktoś coś zostawił? Nic, nawet wiesiaczek jest. Uj, liche to trochę. Ale dobra, woda jest, Nałęczowianka Rulew. Widok z okna. Tam dalej widać Warszawę, kawałek. A tu pranie. No, dlatego było zasłonięte. Poduszeczka jedna. Fajne w dotyku. O, to mają plusik. Fajne w dotyku. Bardzo milutkie. Prześcieradło i poduszki. Nie, kurczę, tak porządek tutaj, no to jest widać, że prawie nowe. No, ściany nie wyglądają na nowe, ale to jest prawie wszystko nowe. No, co by tu więcej? Kibelek. No. To coś im tu nie wyszło. Tu mamy tak, prysznic. Nie jest źle. Naprawdę, kurde, nie jest źle. Wszystko w kafelkach. Tu jest wszystko poprzecierane. I nie jest źle. Naprawdę nie jest źle. Czysto przede wszystkim. To trzeba im przyznać. Jest! Jest czysto. Ok, spoko. Ręczniczek jeden tu. I tutaj jeszcze dwie sztuki. Powiem szczerze, że aha, 120 zł ze śniadaniem. Coś takiego napiszę tam w komentarzu, ile zapłaciłem za to, bo jeszcze nie wziąłem fakturki. No i tyle na tyle.